Cześć kosmiczni podróżnicy! Witajcie w kolejnym epickim odcinku, w którym zapraszamy Was na niezwykle wnikliwą podróż do jednego z naszych najbliższych egzoplanetarnych sąsiadów, planety Teegarden b. Przygotowaliśmy dla Was top dziesięć faktów, w których znajdziecie zarówno twarde dane naukowe, jak i chwytliwe spekulacje, niecodzienne ciekawostki i wizje przyszłych misji międzygwiezdnych. Jeśli interesuje Was, co sprawia, że ten maliutki świat jest tak unikatowy, jakby wyglądało życie w warunkach ekstremalnej bliskości swojej gwiazdy, a także jak długo trwałaby podróż, by tam dotrzeć, to koniecznie zostańcie z nami do samego końca. Zapnijcie pasy, przygotujcie notatniki i ruszamy. jeden. Czym jest Teegarden b i dlaczego jest wyjątkowa? Egzoplaneta Teegarden b została odkryta w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku przez międzynarodowy zespół badaczy pod kierownictwem Michela Kirouacha za pomocą spektrografu Carmenes zainstalowanego na trzy i pół metrowym teleskopie w obserwatorium Calar Alto w Hiszpanii. Teegarden b należy do grona tak zwanych superziem, planet skalistych nieznacznie większych od naszej Ziemi. Jej masa wynosi około zero przecinek dziewięć masy Ziemi, a promień jest zbliżony do ziemskiego, szacuje się, że nie przekracza kilku procent różnicy. Kluczową cechą, która od samego początku wzbudziła ogromne zainteresowanie astronomów i astrobiologów, jest fakt, że Teegarden b znajduje się w tak zwanej strefie zamieszkiwalnej swojej gwiazdy, czyli w odległości, w której teoretycznie może panować umiarkowana temperatura i istnieć ciekła woda. Dlaczego ta odległość jest niezwykła? Teegarden b krąży wokół Teegardenowej gwiazdy, ultrachłodnego czerwonego karła typu M, w odległości zaledwie cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden pięć zero dwa dnia orbitalnego w zależności od modelu. Sama gwiazda leży w odległości około dwanaście i pół roku świetlnego od nas, co czyni system Teegarden jednym z najbliższych nam układów, w którym odkryto mniejsze skaliste planety. Zważywszy na niewielką jasność swojej gwiazdy, strefa zamieszkiwalna Teegarden b rozciąga się bardzo blisko niej, zaledwie kilka milionów kilometrów, czyli mniej niż dziesięć razy odległość, w jakiej Ziemia krąży wokół Słońca. Dzięki temu planetę tę można uznać za jednego z najciekawszych kandydatów do poszukiwania życia pozaziemskiego, a zarazem naszego potencjalnego celu w niedalekiej, w kategoriach międzygwiezdnej podróży, przyszłości. Ekstremalnie krótki rok i możliwa wąska strefa życia, obieg w mniej niż pięć dni Teegarden b wykonuje pełny obieg wokół swojej gwiazdy w zaledwie cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden poznańskich dnia. Dla Ziemian to niewyobrażalnie krótki rok, trwający około jednej ósmej naszego ziemskiego tygodnia. Wazona rotacja czy rezonans trzy dwa.
W tradycyjnym ujęciu przy takiej bliskości rola krótkiego okresu obiegu oznacza, że Teegarden b prawdopodobnie jest związana synchronous rotation, to znaczy jedna strona planety stale zwrócona jest do gwiazdy w wiecznym świetle, a druga w wiecznym cieniu. To rodzi potężne różnice temperatur, od palącego żaru po skrajny mróz. Niektórzy naukowcy jednak spekulują, że zamiast czystej rotacji związanej, planeta może krążyć w C G I, tak zwanym rezonansie trzy K dwa, tak jak Merkury względem Słońca, co oznaczałoby trzy obroty wokół własnej osi w czasie dwóch obiegów wokół gwiazdy. Wtedy obie strony byłyby oświetlane okresowo, choć i tak ekstremum dnia i nocy pozostałoby potężne. Wąska strefa umiarkowanych temperatur na planecie Ziemia mamy pas umiarkowany, w którym klimat sprzyja rozwojowi biologii. Na Teegarden b podobną funkcję może odgrywać pas terminatora, wąska strefa oddzielająca dniową i nocną półkulę. W tej okolicy, dzięki cyrkulacji atmosferycznej, może panować stabilne umiarkowanie. Dzienna strona dostarcza część energii i ciepła, nocna strona oddaje chłód i wilgoć. W efekcie w rejonie terminatora mogą się kształcić warunki umożliwiające utrzymanie ciekłej wody. To wąskie, ciemnojasne obszary są uważane za najpoważniejsze miejsce pod kątem istnienia potencjalnych form życia, bo w głębokim cieniu, noc, wody zamarzłyby natychmiast, a na palącej stronie woda wrzałaby. Grimasy czerwonego karła, flary i ich wpływ na planetę, co kryje się za flarami. Czerwone karły, zwłaszcza ultrachłodne jak Teegarden, cechuje częsta aktywność magnetyczna, która objawia się w postaci gwałtownych flar, wyrzucających w przestrzeń ogromne dawki promieniowania U V i rentgenowskiego. W przypadku Teegardenowej gwiazdy odnotowuje się okazjonalne, ale silne rozbłyski, przeciętną aktywność niższą niż u wielu innych przedstawicieli swojej klasy, epizodyczne emisje wysokoenergetycznych cząstek, które mogą destabilizować pole magnetyczne planety i atmosferę. Jak flary oddziałują na Teegarden b? Ogrzewanie atmosfery. Wysoka energia promieniowania spala górne warstwy atmosfery. Utrata cząsteczek. Promieniowanie i naładowane cząstki mogą wrytować się w magnetosferę, jeśli taka istnieje, i wypychać cząsteczki gazów w przestrzeń. Erozja ochronnej powłoki. Jeśli pole magnetyczne jest zbyt słabe, górne warstwy atmosfery mogą zostać częściowo lub całkowicie zniszczone. Chemia atmosfery.
Promieniowanie U V może rozkładać molekuły, tworząc toksyczne produkty i niszcząc życiodajne związki. Mimo to obserwacje dowiodły, że Teegardenowa gwiazda w okresie ostatnich lat zachowuje względny spokój. Modelowanie pokazało, że ryzyko utraty całej atmosfery jest mniejsze niż u wielu innych egzoplanet wokół czerwonych karłów, co czyni Teegarden i bardziej obiecującą pod względem długotrwałego utrzymania potencjalnych warunków do życia. Atmosfera ma się nieznany teren, w którym rozstrzygnie się przyszłość. Jakie są możliwości? Zanim będziemy mogli stwierdzić, czy Teegarden b jest przyjazna życiu, musimy dowiedzieć się, czy ma atmosferę, a jeśli tak, to jaką? Ziemski model, głównie N dwa i O dwa, możliwy cykl wody i fotosynteza roślinna. Skolistyczny model Wenus, gęsty obłok C O dwa, wysoka temperatura, trwały efekt cieplarniany. Model Mars, atmosfera złożona głównie z C O dwa, ale tak cienka, że zamarza nocą. Ślady, które astronomowie próbują złapać. Najbardziej obiecującym tropem są absorpcyjne linie spektralne w zakresie podczerwonym i ultrafioletowym. Woda H dwa O. Obecność pary wodnej byłaby znakiem, że planeta ma odpowiedni rozkład temperatur i wilgoci. Ozon O trzy powstaje w wyniku fotolizy tlenu, sugeruje działalność biologiczną lub intensywny cykl chemiczny. Metan C H trzy w obecności tlenu trudno o długotrwałą obecność metanu bez ciągłej produkcji, na przykład przez mikroby. Wyposażone w najnowszą technologię obserwacyjną I V S T, I L T i G M T prawdopodobnie w ciągu kilku lat uda się wykryć pierwszy odczyt spektralny w tej części układu Teegarden. Taki odczyt pozwoli nam z grubsza określić skład atmosfery i ocenić, czy planeta ma szansę na życie. Magnetosfera. Czy Teegarden b stoi na drodze kosmicznym wiatrom? Rola magnetosfery. Ziemski przykład. Silne pole magnetyczne powstające w płynnym jądrze żelaznym chroni nas przed odpływaniem gazów i chroni przed silnymi burzami słonecznymi. U Teegarden kluczowa jest prędkość rotacji wnętrza. Jeśli planeta jest całkowicie związana, jej wewnętrzny dynamo może zwolnić, a pole magnetyczne osłabnie. Skutki braku pola. Cząstki słonecznego wiatru mogą bezpośrednio interweniować w górne warstwy atmosfery, powodując efekt ścierania cząsteczek w daleki kosmos. Czy pole jest możliwe? Kiedy planeta wiąże rotację z okresem orbitalnym, dynamo może działać jedynie przy pewnej minimalnej prędkości ruchu wnętrza. Niektórzy specjaliści w modelowaniu wnętrza wskazują, że nawet drobne odchylenie od idealnej synchronizacji może wygenerować wystarczającą cyrkulację metalu w jądrze, by wytworzyć pole magnetyczne. Każdy wat ekipy badawczej z obszaru planetologii zgadza się jednak, że Teegarden b bez odrobiny luzu w rotacji wnętrza nie przetrwałaby w postaci zdatnej do życia.
Wyścig o życie. Skąd wiadomo, że życie może się tam rozwinąć? Przypadki ekstremofilii na Ziemi znajdziemy przeróżne ekstremofily. Głębinowe bakterie w kominach hydrotermalnych, żywe w czterysta i pod ogromnym ciśnieniem. Organizmy w gorących źródłach Yellowstone, zdolne przetrwać P H bliskie zeru. Archeony w lodowych płytach Antarktydy, żyjące przy do dwudziestu trzy. Gdzie mogłoby ukryć się życie na Teegarden b? Podpowierzchniowe punkty geotermalne, resztki aktywności wulkanicznej lub ukryte gorące źródła, które przez podpowierzchniowy lód utrzymują ciekłą wodę. Jeziora w pasie terminatora, wąskie obszary na granicy dnia i nocy, gdzie ciepło z dnia i chłód z nocy tworzą względnie stabilne warunki klimatyczne. Skalne szczeliny, tunele i korytarze, które chronią mikroorganizmy przed flarami U V i radioaktywnymi cząstkami. Na Ziemi nie ma praktycznie granic adaptacji życia, więc nie zdziwiłoby nas, gdyby Teegarden b kryła mikroskopijny ekosystem, który zasysa energię z geotermii lub słabego, ale stałego promieniowania gwiazdy. Interferometry kosmiczne. Jak planujemy poznać wnętrze tej planety? Transit photometry versus Radial Velocity Transit Photometry. Obserwacja słabnięcia światła gwiazdy, gdy planeta przechodzi na jej tle. Pomiary Keplera i TESS mogą śledzić te cenne zjawiska. Radial Velocity – pomiar prędkości radialnej gwiazdy, którą wywołuje grawitacyjny wpływ planety. Spektrografy takie jak HARPS i Carmenes stosują tę metodę, by określić masę i niektóre cechy orbity. Interferometry. Bezpośrednie spojrzenie. W niedalekiej przyszłości być może uda się użyć kosmicznych interferometrów C D I, Coronagraphic Direct Imaging, do odfiltrowania światła gwiazdy i uzyskania obrazu samej planety. Dzięki temu uzyskamy bezpośredni pomiar promienia, albedo, a nawet spektroskopowy odczyt kiszonej skórki i ewentualnych chmur. J W S T, choć głównie teleskop podczerwieni, wyposażony w instrumenty do spektroskopii transmisyjnej. E L T, Extremely Large Telescope, i G M T, Giant Magellan Telescope, na Ziemi, ale z bardzo dużymi zwierciadłami i zaawansowanymi koronografami umożliwiającymi blokowanie blasku gwiazdy. Kasyno egzoplanetarne. Co już wiemy o systemie Teegarden? Teegarden to nie tylko planeta B, ale system wielokrotny z co najmniej dwiema planetami. Teegarden b i Teegarden C. Jednak to B, będąc w środku strefy zamieszkiwalnej, przyciąga największe pokłady zainteresowania. Resonans orbitalny. Obie planety znajdują się w rezonansie dziewięć dwadzieścia. Teegarden co stymuluje delikatną wymianę momentu pędu, utrzymuje ich orbity stabilne i może generować dodatkowe ciepło w postaci naprężeń w płaszczu skalnym. Slab heating. Ten rezonans ułatwia utrzymanie stabilnej orbity mimo grawitacyjnego wpływu pobliskich gwiazd i obiektów w drodze mlecznej. Potencjał do dalszych odkryć Teegarden b. Niektórzy badacze spekulują o trzeciej planecie w układzie, której istnienie może ukrywać się w szumie pomiarów. Możliwe księżyce. Jeśli któraś z planet miałaby własny księżyc, warunki stałego przypływu mogłyby tworzyć epizodyczne źródła ciepła pod powierzchnią, sprzyjające życiu. Ten miniaturowy układ planetarny jest więc prawdziwym kasynem nauki, w którym każdy zakład, od powierzchniowej symulacji klimatu po poszukiwanie egzoksiężyców, może przynieść wielką wygraną w postaci nowego odkrycia. Rakiety chemiczne. W praktyce tysiące lat, kompletnie nieprzystosowane do podróży międzygwiezdnych. Napędy jądrowe. Orion, Daedalus, stulecia, choć teoretycznie możliwe, wymagają gigantycznych rezerw paliwa i technologii, które wciąż pozostają w sferze projektów badawczych. Iontowe, plazmowe silniki. Dziesiątki, setki lat. Najlepsza opcja dla sond bezzałogowych, ale wciąż zbyt długie, by marzyć o misji za życia. Laserowe żagle, Breakthrough Starshot. Zdaje się najbardziej realne. Gramowe sondy o masie około jeden gram, wyposażone w ultracienką żagielkę, odpalane z Ziemi gigantycznym, fazowanym układem laserów o mocy kilku do kilkudziesięciu gigawatów. Cel zero przecinek dwa prędkości światła, dwadzieścia procent C. Czas podróży dwanaście i pół li, zero przecinek dwa sześćdziesiąt dwa i pół roku. Czas transmisji danych plus dwanaście i pół roku, prędkość świetlna około siedemdziesiąt pięć lat od startu do uzyskania pierwszych zdjęć. Warp, wormy i inne hipotezy. Warp Drive, napęd Alcubierre'a czy worem czasoprzestrzennym teoretycznie skróciłyby czas do kilku lat, ale wymagają energii i technologii daleko wykraczających poza nasze dzisiejsze możliwości. Ogromne wyzwanie logistyczne i technologiczne pokazuje, jak bardzo Teegarden b jest realną aspiracją, ale wciąż odległą w czasie. W dodatku sondy przyniesą jedynie skromne dane, a prawdziwa misja załogowa jest póki co wizją science fiction. Dlaczego Teegarden b zmienia nasze spojrzenie na życie? Teegarden b symbolizuje nową erę kosmicznej eksploracji, próg dla astrobiologii, studium biosygnatur i potencjału życia w układzie z ultrachłodnym trpaslikiem, model planet skalistych. Jak skaliste superziemie radzą sobie w ciasnych orbitach wokół czerwonych karłów. Punkty przełomowe technologii, od spektrografu Carmenes po laserowe żagle, Inspiracja dla nauki, setki prac naukowych, tysiące badań komputerowych i eksperymentów laboratoryjnych. Przypomnienie naszej kruchości. Teegarden b przypomina, że życie może rozkwitać w najmniej spodziewanych miejscach, a nasze własne przetrwanie zależy od troski o Ziemię. Teegarden b jest jak lustro. Odbija pytanie, jak odważni i innowacyjni możemy być, by zrozumieć wszechświat i znaleźć w nim nasze miejsce. Top dziesięć faktów o Teegarden b to fascynująca opowieść o tym, jak w ciągu zaledwie kilku lat, od wystrzału pierwszych teleskopów zaprojektowanych do poszukiwania małych planet, przez imersję w klimat świadomości, po rewolucyjne pomysły na podróż między gwiazdami, ludzie potrafią przesuwać granice. Planeta o masie bliskiej Ziemi, dziesięć procent, w habitalnej strefie ultrachłodnego czerwonego karła. Rok trwający niecałe pięć dni, wąska strefa umiarkowana w dawnym terminatorze. Wyzwania w postaci silnych flar i potrzeby magnetosferycznej ochrony. Różne możliwe typy atmosfery, od ziemskiej po zawieszoną oddech Vermiliona. Wyobrażenie o ekstremofilach, które mogłyby mieszkać pod lodem, w pęknięciach skalnych czy w geotermalnych jeziorkach. Wizje budżetowych mikrosond, które dotrą tam w siedemdziesiąt pięć lat, i futurystycznych warpowych statków, które mogłyby to zniwelować do kilku lat. Zmiana naszego spojrzenia na życie i planetologię w układzie czerwonego karła. Teegarden b jest dowodem, że nawet w otchłani galaktyki może się kryć świat niemal bliźniaczy do Ziemi. Przede wszystkim pokazuje, że jeszcze długo będziemy próbować zrozumieć, jak unikalny jest nasz dom pod Słońcem i czy istnieją inne oazy sprzyjające życiu. Który z dziesięciu faktów o Teegarden b uważacie za najbardziej zaskakujący? Czy wierzycie, że wąska strefa terminatora naprawdę kryje obszary, w których mogłoby istnieć życie? Czy stawiacie na to, że Breakthrough Starshot w przyszłości wyśle mikrosondy i dzięki nim otrzymamy pierwsze zdjęcia powierzchni? A może skupiacie się na tym, jak silne flary mogą wymazać atmosferę, zanim cokolwiek zdąży się rozwinąć? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Jeśli podobało się Wam to super mega długie wideo, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie je znajomym, którzy interesują się kosmosem, astrobiologią czy technologiami przyszłości. Wysyłajcie także pytania, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Obiecujemy, że przygotujemy jeszcze więcej materiałów, które wyniosą Was w głąb kosmicznych tajemnic.